Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej w Gdańsku pod billboardem, który w całym Gdańsku promuje, jak inne billboardy i plakaty, naszą akcję, akcję Biura Poselskiego pod tytułem Marihuana to lek, pacjent to nie przestępca. Zbliżają się, zbliża się już dwudziesty Marsz Wyzwolenia Konopi. Jesteśmy tutaj w Gdańsku, żeby przypomnieć, że ludzie, którzy leczą się marihuaną medyczną, która od pięciu lat już jest legalna, którą można się leczyć, ale jest bardzo droga i bardzo często niedostępna, nie są przestępcami. Byłam na wielu rozprawach sądowych, gdzie ludzie, których nie stać jest na lek, na przykład na wózku inwalidzkim, czy osoby starsze, czy osoby z H I V, uprawiają marihuanę na własne potrzeby, bo po prostu nie mogą tego zrobić inaczej, nie stać im na to, żeby ją kupić w aptece. Kończą jednak na ławie oskarżonych. Na szczęście dzisiaj mamy taką sytuację, że coraz więcej sądów mówi, jeśli używasz marihuany do swoich celów leczniczych, to masz do tego prawo, nawet e, nie patrząc na to, że to prawo powinno dzisiaj te osoby karać. Dlatego mamy coraz częściej do czynienia z sytuacjami, kiedy gdy pacjentowi takiemu, którego broniłam na przykład w Krośnie, grozi od trzech do pięciu lat więzienia, kara jest warunkowo umorzona. To samo w innych przypadkach. Chcę przypomnieć, że marihuana jest lekiem na bardzo wiele schorzeń, na padaczkę lekooporną, na ból, na bezsenność, na choroby skóry, na Alzheimera, na Parkinsona i na wiele innych rzeczy. I nie może być tak, że ten, kto, kto chce się leczyć na własną rękę, czy używać marihuany na własną rękę, jest traktowany jak przestępca.
Cyprian Grzybus, Młoda Lewica. Cały świat dzisiaj tak naprawdę powoli, kolejne kraje orientują się, że potrzebna jest racjonalna polityka względem marihuany. Coraz więcej krajów dekryminalizuje, a nawet co lepsze, legalizuje marihuanę. No bo tak naprawdę niestety w Polsce dzisiaj wciąż mamy do czynienia z tym, że polityka względem marihuany jest kształtowana przez prawicę. Prawicę, która straszy, która uważa, że jak czegoś się zakaże, to nagle jakieś zjawisko zniknie, to, to nagle coś, wszystko stanie się lepsze. E, tymczasem, tymczasem w wyniku tego dzisiaj mamy problem, że tak jak mówiła przed chwilą pani posłanka, nawet osoby, które zgodnie z dzisiejszym prawem e, mogłyby mieć, e, powinny mieć dostęp do leczenia, mają z tym problem. Ale tak naprawdę jeśli już chodzi o samą legalizację, to dopiero wtedy, kiedy marihuana zostaje zalegalizowana, to wtedy państwo może ją kontrolować, państwo może dbać i każdy miałby też prawo do decydowania o tym, co mu na przykład pomaga, ponieważ jest to kwestia dosyć także płynna. Kwestia do, wtedy uwalnia się kwestia decydowania w, dużym, w dużej mierze o swoim własnym zdrowiu. No ale przede wszystkim bardzo korzystnie wpływa to na zdrowie publiczne, na zdrowie w społeczeństwie właśnie poprzez to, że państwo jest wreszcie w stanie kontrolować zjawisko, które i tak występuje i nie ma sensu tutaj zakrywać oczu, zakładać takich klapek i udawać, że jak się czegoś zakaże, to tego nie będzie. Nie, trzeba prowadzić politykę racjonalną, tak jak prowadzi coraz więcej krajów, po prostu zalegalizować marihuanę, ponieważ to, to jest to rozwiązanie, które sprzyja zdrowiu w społeczeństwie.
Dzisiaj marihuana, proszę Państwa, służy do tego, żeby być takim specjalnym straszakiem dla prawicy. A tam, gdzie jest racjonalna polityka lekowa, tam mówimy o lekach w sposób przejrzysty, dajemy informacje i właśnie na ten temat prowadzi kampanię moje biuro poselskie. Zapraszam panią Martę Zarańską do zabrania głosu.
Dzień dobry, Marta Zarańska, Biuro Poselskie Beaty Maciejewskiej. Szanowni Państwo, wiemy, jak wygląda obecnie rzeczywistość w kwestii marihuany medycznej. Jeżeli mają Państwo jakieś wątpliwości, są Państwo w sytuacji, kiedy państwo, nie, państwo polskie uniemożliwia Wam prowadzenie terapii, zapraszamy na, do naszego biura poselskiego. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby poprawić Państwa los. Wiemy, z jakimi schorzeniami zmagają się Państwo na co dzień. Dlatego nasze biuro poselskie jeszcze do końca maja będzie prowadziło kampanię na temat medycznej marihuany, a w każdej chwili, jeżeli będą Państwo potrzebowali pomocy, jesteśmy dla Państwa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.